Cześć, siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym też odcinku zagrajmy sobie w Dying Light. Dobra, mały fail, ponieważ y, musiałbym sobie tutaj naprawić autko. A do tego nam jest potrzebne oczywiście jak najbardziej, ale yy, to ma... Nie, ale nie jest mi potrzebne. Kurczę, potrzebujemy właśnie śruby bodajże. Ale jeszcze kupimy sobie tutaj amunicję, apteczki wszystkie i śruby wszystkie także. Dobra. Myślę, że na tym etapie powinniśmy móc już sobie tutaj naprawić nasz pojazd. Dobra, F ulepsz, napraw, C napraw. No i co, i, i co? Tej części nie możesz już naprawić. Ała. To tak to działa. Dobrze, że tych silników mam parę wersji. To wiecie. Ogarnę temat, nie? Dobra, dwa kilometry to nie jest chyba aż tak daleko. No ale dobra. Dwa kilometry to dwa kilometry. Kurczę, tylko jak ja mam tam jechać właśnie? Dobra, autostrada, tory, za torami i potem w lewo, dobra. Oczywiście jak będzie nudne, no to wiadomo, nie? Wytnę tą moją podróż. Patrzcie, turbosprężarkę też mam zepsutą. Fucking shit. Czy ja zawsze muszę się w coś wpierdzielić? Nie no, ta turbosprężarka, no to trzeba coś z tym zrobić. Przecież to tak nie może być. Dobra, niech będzie to po prostu. Trochę gorsza, ale przynajmniej nie zepsuta. Dobra, jesteśmy już na autostradzie. Dobra, teraz dołem musimy teraz tutaj... Aha, nie, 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 bo to jeszcze prosto musimy pojechać. Mm, przez ten mostek jeszcze, dobra, spoko.
Fatien Tolga Krei.
Crane!
Zaraz spróbuję oczyścić okolice.
Ups.
Dowal im, Crane! Właściwy człowiek na właściwym miejscu.
W swoim naturalnym środowisku.
Ty, no co tu się dzieje?
Crane, co ci tyle zajmuje?
Przecież jesteś zawodowym mordercą.
Nie rozpraszajmy go, jeszcze sobie strzeli w stopę.
A, racja. Skup się, Crane! Ku zwycięstwu!
Dobra, leży.
Crane? Crane, mamy tu coś, co cię zainspiruje.
Dajesz, Tolka!
Ej, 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 ej. Nie wolno tak. Dobra. Kurde. Mocni są. No i zajebiście, kurwa, zabili mnie. Jeszcze ktoś do mnie pisze. Eee, matko święta, jeszcze raz, powtórka rozgrywki. Ja pierdolę. Non stop ktoś. Dobra, sto metrów, niby nie aż tak daleko. W sumie nie miałem tego robić, no ale... Jak już jestem po drodze, to ogarnę ten temat.
Cholera, taśma się zerwała.
Przecież miałeś naprawić jamnika!
Mam ważniejsze sprawy na głowie niż serwisowanie zepsutego sprzętu grającego, Tolka.
No i po ścieżce dźwiękowej.
No dobra. <clears throat> Kurna no. Te musimy zbierać oczywiście karabiny. Fajnie się na nich można wzbogacać.
Gdzie? Tu. A, to ci kurde cholera jedna.
W porządku, czysto.
Jesteśmy w jednym z wagonów. Nie strzelaj!
Zapukaj trzy razy, to cię wpuścimy.
Tolga, odwaliło ci! Nie każ mu liczyć.
Ta, super, zapukaj trzy razy. Ha. To nie ten.
To nie jest nasz szyfr. Idź sobie.
To ja, palanty.
Wpuść go, Fatin, to on. Masz rację, nie umie liczyć do trzech.
Co tu do jasnej cholery wyprawiacie?
Tajemnica.
Nic mu nie mów, Fatin. Wiesz doskonale, że tacy jak on natychmiast wszystko wygadają.
Ale później może nam pomóc.
Opowiemy mu wtedy, kiedy będzie mógł.
Może pozwólmy mu tu zostać? W naszym towarzystwie może tylko zmądrzeć.
Wasza hojność jest niezrównana, ale przypominam sobie, że wcześniej obiecaliście mi coś.
Nie doceniasz nas, Crane. Już to włączyliśmy zdalnie, kilka minut temu.
Teraz lokalizator wskaże ci wszystko, co ma w sobie chip. A jak coś ma chip...
To zazwyczaj jest bardzo cenne. Chyba że to pies sąsiada.
A teraz do roboty, Tolga.
<laughs> No spoko.
Czas ruszyć z projektem. Odezwiemy się, Crane. Trzymaj się!
Co tu, co, co wy tu macie? Nic nie macie, nie? No dobra, walić was. A, teraz za każdym razem będzie mi pipał, jak będzie coś cennego. Powiem, że nieźle zapierdziela. Co tu jest? Jest i skrzynka wojskowa. Nie no, super, super, naprawdę. Przyda się. Trzeba ją tutaj mocno odgiąć. Strzelba myśliwska i król. Dobra.
Szkoda, że teraz ma...
Jesteś typem ucznia, który potrafi prześcignąć mistrza K. Niewielu jest, nawet pośród nas,
Dobra, spoko, tylko że ja bym musiał... Celonik wojskowy, dobra, przyjadę.
którzy umieliby poświęcić tak wiele jak ty. Dziękujemy ci.
No, luźne majty, tylko że ja bym chciał dostać się na drugą stronę.
Niedługo zwijam kram i przenoszę się gdzie indziej. Jeśli ktoś chce pohandlować, niech się śpieszy.
O, pojedziemy sprzedać te itemy wszystkie, super. Od razu. Dobra, on tam jest. Tupę. Nie o to chodziło. Ko- szkoda tego Molotowa, no ale co.
Jesteś z miasta? Chodź, przejrzyj moje towary. Witaj, nieznajomy. Szukasz czegoś?
Wieku, jestem Crane. Karabin policyjny. Tak, i super. I sprzedałem jeszcze swój. Dobra. E, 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 Jest tutaj, sprzedaj kup. Karabin policyjny, a to tam. Dupę tam. To mi się nie przyda. Amunicja mi się przyda. Czy do, do karabinu, czy do strzelby, apteczki wszystkie. Śruby także, bełty, plastiki. Dobra, okej. Ta! Zabij się. Kretynie. Menu planów. Można zrobić sobie tutaj yy, te miny. Zapalniczka, brudny miecz. Nie chcę tego. O, apteczki sobie zrobimy. Po dwie sztuki wychodzą. Wytrychy, petardy, flary. Nie ma min. Nie mam. Więc mnie okłamali.
Za to, co robisz, bracie, niech ci matka błogosławi.
Ryzykowałeś swoim życiem dla nas i w pełni zasłużyłeś, by stać się jednym z bezlicych.
Dobra, weź. Przestań.
Teraz czekaj na znak.
To nie jest tu. Jak zwykle przejechałem. To jest gdzieś tutaj. Wirale jedne. Tak, tutaj w lewo. Sprawdź, co się stało z Attilą. No dobrze, okej. Tylko znowu pojechałem w te same miejsce, co zawsze. Dobra. Agregat działa. Chociaż tyle. Teraz sprawdźmy tylko, czy wszystko jest ok z nim w środku w domu. Drzwi otwarte, ale to zawsze miał otwarte. O ja, ale kurde wejście.
Panie Crane, jakkolwiek potoczą się sprawy dalej, to co zrobiłem, rzuci matce więcej światła na kwestie, na które szuka odpowiedzi, niż całe badanie przeprowadzone przeze mnie aż do dziś. Widzi pan, jako znany etnograf przybyłem do Harranu na zaproszenie żony miejscowego pułkownika. Pułkownik, matka. Te słowa tutejsi zawsze wymawiali z najwyższą czcią. Jednak dla mnie szybko stali się po prostu Amirem i Jasminą. Szczęśliwym małżeństwem, jakich mało. Na jego prośbę zostałem. Kiedy świat wokół wywrócił się do góry nogami. Byłem tu, kiedy powrócił, by ją ewakuować. Widziałem, jak został ugryziony i właśnie wtedy poprosił mnie, bym został. Spełniłem jego prośbę. Myślałem, że będzie chciał, bym skrócił jego cierpienia. Okazało się, że nie o to mu chodziło. Dał mi coś, co miałem przekazać jego żonie. Tylko jeśli stan jej umysłu po tej tragedii nie będzie budził moich zastrzeżeń.
Jednak więcej jej nie zobaczyłem. Poczułem się odrzucony i opuszczony. A teraz, kiedy wkrótce umrę, nie dotrzymam już swojej obietnicy. Ona nadal nie chce się ze mną zobaczyć. Ale pan... Pan to co innego, Crane. Pan ma szansę się z nią spotkać. Nie mam już innego wyjścia. Muszę zostawić w pańskich rękach to, co dał mi pułkownik. Wiem, że kiedy nadejdzie czas, podejmie pan właściwą decyzję. Proszę zapamiętać ten kod. Dwa pięć jeden dziewięć osiem sześć zero trzy. Przepraszam za wszelkie nieprzyjemności, jakie mogłyby pana przeze mnie spotkać. I błagam o wybaczenie. Attila H.
Eee... No nie wiem, co powiedzieć. Troszeczkę dziwnie tak, nie? Tam coś jest nawet na dole. Pan Attila nas opuścił. Tu jest ta maska jeszcze. Musimy zejść jeszcze niżej. Tutaj? Nie, jeszcze niżej. O kurczę.
Odbierz, Attylo. Odezwij się, proszę.
Attylo, co ty kurwa zrobiłeś? Hej, z tej strony Kyle Crane. Jestem u Attili.
Co za Attylą, Crane? Mów zaraz.
Poderżnął sobie gardło, założył maskę i się zabił.
Maskę? Jaką maskę?
Starą czerwoną maskę, którą znalazłem w świątyni Słońca.
Ach, stary głupiec posłużył się tobą, Crane.
Co? Jak?
Żeby odnaleźć maskę. Wiemy o niej. Nie to było jego zadaniem, Crane. Attila był śmiertelnie chory. Rak niszczył mu mózg. Musiał być przekonany, że jeśli nałoży maskę i poderżnie sobie gardło, Bóg Słońca objawi się i wstąpi w jego ciało.
Ale dlaczego? Skąd mu to przyszło do głowy?
I przekroczy on wrota śmierci, by móc przynieść nowe życie. Attila widać zinterpretował to jako alegorię samobójstwa. Pomyłka, która kosztowała go życie.
Weź maskę i spróbuj zlokalizować książkę, którą Attila dla nas pisał. Zanieś obie rzeczy do Jasira, a my już zajmiemy się resztą.
No to dobranoc. Było miło, ale jak zawsze się skończyło. Teraz musimy zabrać tą książkę, co on pisał. Dobra. To będzie jeszcze wyżej, czyli u niego w pokoju. Cholera. Cholerka. U niego w pokoju, nie? O, jest, dobra. I dwa kilometry z, z powrotem. Mamy umiejętności do wykorzystania. Dobra, niech będą tutaj granaty samoróbki. Teraz kierowca, mechanik. To niech będzie. O, to jest zajebiste. Znaczy chyba będzie zajebiste, zobaczymy. Zderzak torowy. Bodajże tam było napisane. Dobra, wyjdźmy. Udajmy się do mojego łazika, czy jakieś sto kilometrów. Znaczy sto kilometrów, sto metrów. Ojej. Jak coś powiem, to... Tutaj muszę wejść bodajże. Dobra. Zatankujemy go. Ulepsz. Nie wiem, czy chodzi o to, czy nie. Dobra, spoko. To teraz wracamy. Tak, wracamy, nie? Tak. Ile mamy? dziewięćdziesiąt procent. To już, to już prawie koniec gry. Dobra, jesteśmy na miejscu. Oddajemy sobie tą książkę.
Jazir, nie pytaj o nic, proszę, naprawdę, po prostu przekaż te rzeczy akolitom. To bardzo
Ważne dla matki, wiem. Już mnie uprzedzili. Powiem im, że to mam.
Okej. Tajny projekt. Porozmawiaj z braćmi, ale ja tego nie chcę. Chciałbym zadania główne. Zadania poboczne. Porozmawiaj z braćmi. Aha, dobra, czyli poboczne, tajny projekt. Zadania specjalne. Fabularne. Okej, dobra. Na to wygląda, że no chyba żeśmy ukończyli tą grę. Fabuła dziewięćdziesiąt procent. Więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobał. Tak samo jak seria z tej gry. Więc trzymajcie się. Do następnego. Nie zapomnij, subskrypcja, like, pozytywny komentarz. No i oczywiście kliknij w dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco. Pa, pa.